Jesteśmy na MSPO 2025. Przyjechaliśmy tutaj z naszymi wzmocnionymi komputerami, tabletami i kontrolerami dronów. Świetnie się składa, bo w tym roku widać, że tematem przewodnim targów są właśnie drony. A tutaj mamy okazję zaprezentować najnowsze rozwiązania od Durabooka jako pierwsi na świecie.
Moxa to nie tylko produkcja i energetyka, to również przemysł obronny. To wzmocnione rozwiązania do transmisji danych i cyberbezpieczeństwa. Na tegorocznym MSPO największe zainteresowania wzbudzają modułowe rozwiązania do komunikacji, rozwiązania cyberbezpieczeństwa, komputery z certyfikacjami DNV oraz switche przemysłowe z certyfikacją cyberbezpieczeństwa.
Na targach pokazujemy również komputery klasy przemysłowej, komputery bezwentylatorowe, wzmocnione, od takich najprostszych po takie do zaawansowanych obliczeń sztucznej inteligencji. Mamy też oprogramowanie do monitoringu wizyjnego i analityki, zarówno tej w czasie rzeczywistym, jak i postanalityki, które oparte są na sztucznej inteligencji, a pomogą nam na przykład znaleźć zaginioną osobę.
A teraz przechodzimy do creme de la creme na naszym stoisku. Laptopy i tablety wzmocnione firmy Getac. Pełna oferta, pełna pula sprzętu demo, a także specjalne kustomizowane wersje niektórych urządzeń dostępne tylko u nas w naszej lokalnej dystrybucji.